Tatusiu, boli mnie gardło.
Syneczku, idź do mamusi. Tata jest bardzo chory. Ma katar.
No i co ci się znowu złego dzieje?
Słabo mi, dusi mnie.
Co cię dusi?
Katar.
A wysmarkałeś nos?
A w co niby?
W chusteczkę?
Kobieto, ja nie mam siły nogą ruszyć, a chusteczki są na stoliku.
Dobra, daj tą głowę, zmierzę ci temperaturę.
No i co się śmiejesz? Tak cię bawi, że twój mąż cierpi.
Nie, wiesz co, po prostu się zastanawiam, czy powinnam w tym momencie dzwonić po karetkę, czy już po księdza.
To ile mam?
trzydzieści sześć.
I nic po przecinku?
siedem.
A no właśnie!
Co tam, misiu? Uuu, trzydzieści siedem i trzy, no masz stan podgorączkowy. Wiesz co? Mama ci przyklei plasterek, żeby ci się lepiej oddychało. Zostań w łóżeczku, a mama w tym czasie skoczy do apteki i coś zaradzimy.
A ty ile masz?
Ile ja mam? A, trzydzieści osiem i pół, od takiej temperatury się nie umiera. Będzie dobrze. Do zobaczenia. Maciek, ja jedę do apteki, ale ty zajrzyj do Matiego tam na górę.
I jak ja mam wejść na górę niby?
Nie wiem, człowieku, windę mam ci zamontować.
Co za kobieta bez uczuć. W zdrowiu i chorobie obiecywałaś. Choroba przyszła, a ty? Na zakupki?
Do apteki.
Apteka to nie zakupki?
Słuchaj, bo ja też obiecywałam, że póki śmierć nas nie rozłączy i zaraz nas może rozłączyć, jak się nie ogarniesz. No co się dzieje?
No długo jeszcze.
Po kurczaka wam zaszłam, żeby rosół gotować.
To zadzwoń chociaż do mojej mamy po przepis.
Ja gotuję rosół po swojemu.
Ale nie taki jak mamusia.
Maciek, co ty zrobiłeś?
Dusi mnie!
No ja się nie dziwię. Jeden plasterek na osiem godzin, a nie osiem na godzinę. Nawet jednego plasterka Matiemu nie zostawiłeś.
Malwinka, ja tu umieram. Co wy zrobicie bez głowy rodziny?
Głowa rodziny to akurat się jakoś trzyma. Gorzej z tobą.
Co ty powiedziałaś?
Nic.
<coughs> To dobrze, bo już myślałem, że mam o mamę od tej temperatury. Diagnoza online. O Boże, zostało mi tylko kilka dni życia!
Kochani, jeśli to widzicie i oglądacie, to wiedzcie, że już odszedłem.
Weź już, człowieku, odchodź szybciej, jak masz odchodzić, bo ja muszę posprzątać po tobie, po tym odchodzeniu twoim.
Bardzo was...
No i jak się czujesz, misiu?
Oj, źle, rybciu.
Do Matiego mówiłam.
Nikogo w tym domu nie obchodzi mój los. Umrę tutaj samotny i zapomniany.
Maciek, chodź już jeść, bo to zaraz będzie zimne.
Tak jak i ja. Synu, synu, pomóż ojcu dotrzeć do strawy.
Do czego?
Do strawy!
Mamo, chyba tato jest naprawdę chory.
No, na głowę. trzydzieści sekund i nosek będziesz miał jak nowy.
Malwinka, psiuknij i mi.
Maciek, masz swoje, weź sobie psiuknij, to jest dla dzieci.
Ale ja nie mam siły w rękach.
A czym ci się tak zmęczyły? Pisaniem testamentu może?
O Boże! Testament!
O Boże, wszystko w kredycie, nie mam co przepisać. To co, misiu? Cieszysz się, że wracasz do przedszkola?
Tak, tak, tak!
Maciek, wychlałeś dziecku cały syrop.
Na odporność jest.
Ale dla dzieci.
A czy ktoś w tym domu się w ogóle troszczy o głowę rodziny?
Słuchaj, ja też obiecywałam, że w szczęściu i w chorobie. Że... <laughs> Dusi cię, bo przy... Bo coś tam.
O Boże, testament!
O Boże, test... <laughs>
Tata chyba jest naprawdę chory.
No na głowę. <laughs> No nie mogę tego, no! Dziewczyny, pamiętajcie o łapkach w górę i o subskrybowaniu naszego kanału, bo wiem, że sporo z Was jeszcze go nie subskrybuje, ja wszystko widzę. No i zapraszam Was serdecznie na nasz Instagram, tam jesteśmy codziennie i ja będę Was wszystkie witała z otwartymi ramionami na naszym Instagramie. Będą buziaczki, cukiereczki, ciasteczka. Chodźcie na Instagram. Do zobaczenia!